No dobrze, no to ten wątek...
W nosek? To może Maro Maro w nosek, bo ja na pewno nie.
No chyba, że tak. No to wiadomo, to już jakiś czas temu było.
Stary, czy widzisz, żebym ja tu jakieś noski miał?
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Może wszystko wciągnąłeś, jeszcze dlatego nie ma.
No tak, tak, pewnie z tego kubeczka od cyny.
Maurice, co się stało z Kirstem?
O co chodzi?
Albo z tej solniczki tam, co leży.
No...
No dobra, no to
Co no?
No.
ten wątek mamy ogarnięty.
Dlaczego leży pod drzewem i śpi jak zabity?
No dobra, do tych kwestiach, tych kwestiach zawirowań.
Jak to śpi?
Nie słyszysz, jak chrapie?
Jak się w końcu skończyła ta cała akcja z tą piłką na Agnieszkę, jeżeli chodzi o te oczy?
Czyli żyje. Muszę go zobaczyć.
No to po prostu w, w dzień e, awantury, którą tam rozkręcili trolle, ja się w... potem przychodzili następni podjudzać mnie na Suchara, Suchara na mnie.
Mhm.
Po czym e, ja zadzwoniłem do Suchara u niego, on był na live i oglądał mnie, jak ja, ogląd- jak ja widziałem to, że on mnie ogląda i, i jak, jak ja tam
Ty żyjesz?
Ciszej, człowieku!
rozmawiałem, no, no i tak siedział, no i słuchał po prostu, co ja mam do powiedzenia.
Przecież leżałeś martwy.
Tak się właśnie czuję.
No niby tak, niby nie, niby coś tam, bo coś tam, bla, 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 tra,
Muszę powiadomić Harstona.
Mhm.
ta, ta, ta. Ja już nie pamiętam, co było, to tam z nagrań wiadomo, co było. Część pewnie on ma więcej, jakbyś chciał od niego, może zatrzymał, może ma, to by ci dała, jak nie, to trudno. I byś sobie cały kontekst obejrzał wtedy, jak było i co było i, i faktycznie, mówię, wiele rzeczy na mnie jest poprzerabianych po to, żeby zrobić ze mnie jak najbardziej głupiego, tępego cymbała.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Tylko że teraz jest sytuacja odwrotna, to oni wszyscy na cymbalów, na cymbałów wyszli, bo to, co ja robię u siebie na streamach i w jaki sposób ja ich zacząłem teraz komentować, to teraz permanentna ilość, kompletna liczba widzów,
Przecież nic nowego. Nie mówię ci przecież nic nowego. Nie pozwolę się tak traktować. Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
choćby, nie wiem, Magic przyszedł i powiedział, że jestem idiotą, to nie uwierzą.
Okej.
Bo mam zbyt logiczne fakty. Wszystko potwierdzam wiki, wszystko potwierdzam naukowo, wszystko potwierdzam zgodnie. Jeżeli wyjaśniam jakieś rzeczy, to dowiązuję je i pokazuję, nawet łączę, że do niektórych rzeczy potrzeba trzech nauk, a nie jednej.
Wiadomo.
Wiele kontekstów poruszam, mam wiele, bardzo bogaty content do tego, żeby tym debilom pokazać, że to nie ja nim jestem, tylko wy.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Okej. A...
Właśnie szczególnie tym, którzy przychodzą próbować zrobić go ze mnie,
Okej.
Hej!
to teraz yy, powiem ci, to tak im pozamykałem mordy, że teraz to tylko przychodzą ci, którzy mieli przychodzić, a tamci już
Kirst żyje!
Wiem, nie musisz krzyczeć.
zrezygnowali, bo ich powyjaśniałem w taki sposób, że już nie wiedzieli sami, co napisać.
Ta żądłówka.
Nie mieli siły, tak?
Nie, nie to, że nie mieli sił, nie mieli argumentów.
Ale zastanawia mnie, co robili tam
Najważniejsze.
Nie było, jeżeli zamknę
bandyci.
Może planowali jakąś akcję.
ci argument,
Dobra.
Może.
no chyba za małą kartę pamięci sobie kupiłeś.
W sumie dobrze wyszło.
No, na
<laughs>
W końcu, jak to mówią, najlepszy bandyta to
ten dzień nie byłem chyba gotowy, że tak to wyjdzie.
Ile masz?
martwy bandyta.
Jedynkę, dwójkę, giga, trzy, cztery?
A ty, Morris, pokazałeś, że równy z ciebie
Nie, tam jest... Ile tam może być?
Nie, zaraz, nie
gość.
Sporo.
możesz tyle mieć, no bo to jest aparat
Szkoda, że nas
Zawsze?
kamera.
opuszczasz.
To, to trochę tam trzydzieści
Tak, tak.
Spokojnie, jeszcze tu trochę
dwa albo sześćdziesiąt cztery raczej chyba
Nawet
pobędę i na...
coś.
chyba więcej, ale tam miałem jeszcze jakieś inne stare materiały,
Oby!
Aha.
więc wiesz, tak to się ciągnęło.
No ale to jednak żera miejsce.